Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Witamy i pozdrawiamy z jadalni Świebodzin, ulica Piłsudskiego.
dwadzieścia dwa A, Agatko.
Zapraszamy, zapraszamy. Dzięki dobroci serca, dzięki uprzejmości pani szefowej Kamili udało się zebrać do puszek siedemset sześćdziesiąt sześć złotych i pięćdziesiąt dwa grosze. Zostaną one wpłacone na konto fundacji i przeznaczone na zajęcia umuzykalniające dla dzieci, szczególnie tych najbardziej potrzebujących. I chcielibyśmy zaprosić Państwa tutaj do tego pięknego miejsca. Pani Kamila wkłada dużo serca w to, co robi, dużo pasji tutaj widać. Wspierają też inne inicjatywy, także wesprzyjmy też i Panią Kamilę w jej działaniach, dajmy jej motywację do działania, <laughs> także Wy jesteście najważniejsi. Tak samo jak u nas, tak i u Pani Kamili ważne jest to, abyście byli z nami. Życzymy Pani Kamili wielu sukcesów, a my Państwa zapraszamy na zajęcia muzyczne na Zachodnią czterdzieści trzy. I dorosłych też.
Agatko, dziękuję Ci za współpracę.
Również. Serdecznie dziękuję i oby to się rozwijało, kwitło dla Was, dla wszystkich nas, mieszkańców Świebodzina.
Tak, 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 dokładnie.
Łączmy się, działajmy. Wszystkiego dobrego.
Tak, wszystkiego dobrego.